Siemanko, ziomeczki, z tej strony Magda, a to jest kolejny odcinek z Don't Touch the Spikes. Mam nadzieję, że teraz dobrze ustawione, że nie będzie wam za ciemno. Jak będzie za ciemno, to piszcie w komentarzach. <clears throat> Bo ostatnio te odcinki były takie jaśniutkie, że po prostu... I sorry, że już słyszycie coś tam w tle. <clears throat> No, ale musi być coś w tle. Jakaś muzyczka albo co. W ogóle coś się zmieniło w tym. <clears throat> A znakomicie to, że mamy ten większy rekord. Dlatego za chwilę sobie wejdziemy. I mamy pięćset złotych. I może by, byście chcieli zobaczyć tutaj jakieś światełko, takie wielkie. Więc nie ma co się obawiać. I to by było na tyle w tym odcinku. Na razie, cześć się.